Państwa, nazywam się Artur Wolski, a Państwo jesteście w galerii Station of Art, Grzybowska dwanaście przez czternaście. Gdyby ktoś oszalał i zapomniał, to ja będę ten adres podawał tutaj po cichu, przypominał Państwu, gdybyście się chcieli zamówić Ubera i zabrać wszystkie swoje prace, być bardzo oryginalnym, a powiedzieć szalonym. W galerii S O A dzisiaj kolejna wystawa i jest jakaś, jakiś rodzaj konsekwencji, dlatego że przed Kasią Dorocińską, którą Państwo zaraz przywitacie oklaskami, oszalejecie, była, była w ramach festiwalu Singera wystawa profesora Lecha Majewskiego i oto mamy kolejną wspaniałą doktorantkę. Wiem, wiem, Kasia, że miałem nic nie mówić o tym, ale zobacz, jak można, jak można tajemnicę mi powierzyć. I, <laughs> Obiecałem, że nikomu nie powiem, ale też wiem, że Państwo mogę obdarzyć zaufaniem i Państwo, Państwo zostawicie to tylko dla siebie, zostanie to tylko w Warszawie. Lech Majewski w ramach festiwalu Singera pokazał dwadzieścia sześć swoich prac i oto dzisiaj doktorantka, a nawet doktor, prawie świeżo upieczony sprzed półtora roku z, z, z Akademii Sztuk Pięknych i wspaniałe jej prace. O tym będziemy dzisiaj ro, ro, rozmawiać. Przywitajcie Państwo najcieplej, najczulej, najwspanialej, entuzjastycznie, ponieważ jest gorąco, to chłodno przywitajcie, dla których jest za zimno, to gorąco. Przywitajcie Państwo Kasia, Kasia Dorocińska. Jak ktoś, ktoś towarzyszy w, w spotkaniach, które prowadzę, to nawet jeśli one, bo one są nadzwyczajne, te przywitania, to ja mówię, nie zgadzam się na takie przywitanie, nie po to człowiek pracował kilka lat nad doktoratem, żeby po prostu takie oklaski usłyszeć. Kasia, Kasia Dorocińska, oszalejcie Państwo!
Artur, dziękuję.
Można, można krzyczeć zostań z nami i tak dalej, to wszystko będą takie przerwy, pauzy, my to wszystko wyreżyserowaliśmy z Kasią. Z Kasią bowiem dzisiaj z kilkoma osobami, ona pewnie wspomni, do czwartej nad ranem montowaliśmy tę pracę, a sama Kasia przychodziła tutaj tygodniami do nas, przygotowywała się, przymierzała, kładła się na podłodze, mierzyła to z centymetrami, calami. Ja, ja, ja jestem na pełen wrażenia i pod wrażeniem i respektu dla Kasi, dokładności i tej aptekarskiej dyscypliny, która ma w sobie. Obok mnie, proszę Państwa, równie atrakcyjny i przystojny jak ja i jak Andrzej Chyra. Andrzej, przepraszam, jakoś musiałem Cię zaczepić. Jest Tomasz Drzewiński, który dzisiaj poprowadzi naszą rozmowę. Przywitajcie Państwo go oklaskami. Tomaszu, dziękuję, że przyjąłeś zaproszenie.
Ja tylko powiem, że zacznę to, to spotkanie i, i pozwolę sobie je zakończyć, znaczy zakończę je wino. Chociaż zawsze mówię, że woda jest dużo, dużo zdrowsza, ale wina nie, nie, nie zabraknie. Dawid Schab, Rafał Tarnawski, Tadeusz Kuduk, Antoni Rodowicz i praca Andrzeja Wajdy, Krzysztof Stępniewski, Lech Batory, Lech Majewski to są, to są twórcy, którzy poprzedzili Cię, Kasiu. Myślę, że wpisujesz się w historię tego miejsca i bardzo się cieszymy, że tutaj do nas trafiłaś, jesteś, zostań z nami, bo jesteś szalenie piękna w tym, co robisz, intrygująca, ważna chyba, chyba nie tylko dla mnie, ale dla wielu osób. Jak widać, Państwo zrezygnowali z wielu serialów, żeby tutaj być. I, i no nie, no ja chcę być do wszystkich. Teraz wszyscy mówią, że mów, trzeba mówić do wszystkich, nie do inteligencji, do wszystkich serialów. Więc, więc myślę, że myślę, że to jest jakiś początek tego, co się będzie wydarzało między nami. Jak gdybyście Państwo chcieli kiedykolwiek się spotkać ze mną, ja jestem kawalerem, jestem tu codziennie i, i przyjmuję różnych szaleńców, artystów i służę swoją pomocą. To już kończę, a potem mam nadzieję, że jeszcze powiem o jakichś planach, a teraz oddaję mikrofon.
Po czwarta czterdzieści minut.
Miejcie się Państwo u siebie. Jak mówiła moja babunia, czujcie się jak u siebie w gościach.
Super.
Dobrze, to zacznijmy nas
Nie wiem, czy nas słychać.
Trzeba wyłączyć tę
słychać, tak?
Słychać.
muzykę.
To dzień dobry jeszcze raz. Ja się nazywam Tomek Drzewiński.
Nie wiem, dlaczego to gra.
Tak jak Kasia, jestem fotografem. I Artur i Kasia poprosili mnie, żebym poprowadził to spotkanie i żeby troszeczkę rozładować tą atmosferę i wprowadzić Państwa w charakter tych zdjęć, i które, jak Państwo widzą, są może nieoczywiste. To wymyśliliśmy taką koncepcję, że przez chwilę sobie porozmawiamy o tych zdjęciach, żeby zaproponować jakieś takie wejście do tych, do tej przestrzeni i rozdać po prostu parę kluczy, które być może pozwolą tutaj jakoś sobie powędrować po tych fotografiach. Także dzień dobry, Kasiu.
Dzień dobry, Tomku. <clears throat> Bardzo dziękuję, że zechciałeś w ogóle przyjść i tutaj spędzić z nami czas.
Musisz bliżej.
Nie wiem, czy mnie słychać, bo ja mam wrażenie, że nie.
Bliżej mikrofon.
Wyżej. Dobrze.
Bliżej.
Więc dziękuję, że jesteś tutaj. Z Tomkiem się znamy od dobrych już pięciu prawie lat i Tomek jest moim mentorem, był moim mentorem. Jest skarbnicą wiedzy o fotografii. Jeżeli ktokolwiek chciałby kiedyś dowiedzieć się, nauczyć się, poznać historię fotografii, to Tomek, stąd tu jesteśmy razem.
Dobra. E, reklamy wystarczy.
<laughs>
Przejdźmy może do zdjęć, bo jest nas tutaj dużo i chcielibyśmy jakoś szybko w to, w to wejść. Powiedz nam, no bo tytuł wystawy jest Usłyszeć ciszę, To Hear the Silence. Jakbyś mogła powiedzieć, skąd pojawiła i w jaki sposób się pojawiła potrzeba realizacji tego cyklu?
Ta potrzeba pojawiła się dobrych kilka lat temu, ponieważ zdałam sobie sprawę, że żyję w, w świecie, który zalewa mnie tysiącem informacji słownych, wizualnych, słyszę tysiące dźwięków i żyję w jakimś huku i tak naprawdę chyba się w tym zgubiłam w pewnym momencie i postanowiłam poszukać miejsca, takiego miejsca, w którym będę mogła pobyć sama ze sobą i siebie usłyszeć. Po prostu. Bardzo banalnie.
To jak Państwo zobaczą sobie tak dookoła, to bardzo często te zdjęcia się układają w takie tryptyki, dyptyki, wchodzą ze sobą w różne relacje, o czym sobie za chwilę porozmawiamy, ale też można łatwo wyłapać takie trzy powtarzające się motywy, to znaczy motyw takiego autoportretu Kasi, motyw takiego zgniecionego papieru, takich myśli, jak to nazwałaś w naszej rozmowie przed, i, i taki motyw y, przestrzeni y, z zarysowanymi śladami człowieka.
Tak, dla mnie tak, to są myśli, on, te, te fotografie właśnie to reprezentują.
Jakbyśmy mogli o tych trzech motywach przez chwilę porozmawiać.
Zacznę od autoportretu, który był dla mnie chyba najtrudniejszy, ponieważ e, nigdy nie robiłam sobie autoportretu. Jest to pewnego rodzaju podróż sama w sobie i niełatwa. E, obcowałam ze sobą przez wiele godzin e, i to był ten moment takiego zderzenia się z samym sobą. E, brzmi banalnie, ale nie jest banalny i e, było to bardzo ciekawe dla mnie odkrycie, więc postanowiłam być narratorem w tej opowieści, ponieważ jest tutaj w tych właśnie trzech obszarach pewna narracja i mam nadzieję, że Państwo ją odnajdziecie. I to jest pierwszy, tak.
Jeżeli mogę Ci wejść w słowo i Państwu też powiedzieć, bo wcześniej Kasia wykorzystywała taką troszeczkę figurę alterego i wykorzy-
Wracamy. Tak, w poprzednich konceptach, to znaczy w moim, w moim koncepcie, który przygotowywałam właśnie na, jako, jako część pracy doktorskiej, zaprosiłam i zresztą w poprzednich też konceptach zapraszałam różne osoby, które jakby reprezentowały to, co ja chcę wyrazić. Natomiast tym razem zdecydowałam się, że będę to ja sama, ponieważ ten koncept jest, jest to debiut i jest to bardzo osobisty koncept, więc byłoby dość nienaturalnym zapraszać kogoś do udziału w tym.
Czyli to jest taki debiut.
Dodatkowo kolejny, kolejny jakby obszar to jest obszar ujęć takich, powiedziałabym, miejskich, które pokazują miasto i, i naturę na skraju miasta. Są to bardzo wybrane, takie powiedziałabym, minimalistyczne ujęcia, które przede wszystkim grają fakturą, światłem. I trzeci obszar to jest obszar właśnie myśli. To jest obszar myśli, to są papiery, które wykorzystałam, ponieważ ja bardzo dużo zapisuję własnych myśli na kartkach papieru. Często je wyrzucam, gniotę i one wydają swój dźwięk. One szeleszczą, one mają dla mnie też jakąś duszę. I te papiery właśnie są taką częścią, gdyż w pewnym momencie postanowiłam spisać różne myśli, różne swoje pomysły. Część z nich wyrzuciłam do śmieci, część zostawiłam i te papiery reprezentują właśnie ten mój świat, te moje myśli i też taką chyba trochę podświadomość. Tak więc.
Jeśli mogę na chwilę wrócić do tych pejzaży miejskich, bo jak Państwo sobie tutaj zobaczą, to są bardzo często takie pejzaże z, ze śladem obecności człowieka, stworzone przez człowieka, ale niekoniecznie widzimy fizyczną obecność człowieka, czyli tam jest ślad, jest jakaś ingerencja, jakaś aktywność tego człowieka, to jest jakiś kawałek architektury, to jakaś droga yy, zrobiona przez człowieka. Jakie to ma znaczenie, że i dlaczego ten człowiek jest tam prawie nieobecny, poza może pojedynczymi przykładami?
To była część <clears throat> tej ciszy i tej ucieczki, ponieważ w życiu codziennym jestem otoczona bardzo dużą ilością ludzi i słyszę ich, i czuję ich, i, i wibruję razem z nimi. I chyba szukałam właśnie takich miejsc, w których będę mogła pobyć przez chwilę sama i patrzyłam na nich jakby z pewnej perspektywy, z perspektywy ich śladów, czy właśnie takiej zminimalizowanej ich jakby sylwetki jedynie, którą obserwowałam z daleka, bez podchodzenia, bez fotografowania osób, których nie znam. Postanowiłam jakby tylko i wyłącznie zminimalizować tę postać do, do właśnie takich sylwetek.
Czy to są konkretne miejsca, czy to są, czy one mają jakiś taki charakter uniwersalny?
One mają charakter uniwersalny, nie ma znaczenia, gdzie te fotografie były zrobione i, i, i jak robię fotografię, nigdy jakby to miejsce nie jest dla mnie celem opowieści. Raczej to, co widzę i wybieram bardzo konkretne i bardzo określone fragmenty tej rzeczywistości.
I przechodząc do tych, ja to nazywam kulki, ty to nazywasz <laughs> myśli.
Kulki. Myśli.
Kasia często używa w naszych rozmowach takiego określenia gnioty, <laughs> czyli takie rzeczy, które zgniecione, wyrzucone, porzucone.
Zgniatam papier i wyrzucam.
Zresztą tutaj Państwo jak będą oglądać sobie te zdjęcia, to w założeniu Kasi Państwo są czwartym etapem tego procesu twórczego, czyli widz podchodzący do tych prac tworzy taką relację i tworzy nowy kontekst. I Państwo przychodząc z własnym światem doświadczeń, wiedzą, z, ze swoimi przeżyciami, nawet z emocjami dzisiejszego dnia, będą tworzyć bardzo konkretne tutaj relacje. Ale tu też jest, bo mi na przykład się te, te gnieciuchy przypomniały z taką, z taką um, surrealistyczną praktyką, na przykład Braszek był taki fotograf, który um, znajdował na ulicy takie zwiniątka, ślady nieświadomych um, działań człowieka, który na przykład zgniatał, załóżmy, bilet w, w kieszeni, wyrzucał go potem i on zbierał takie, takie rzeczy i one niosą bardzo duży taki, taki ślad czegoś bardzo takiego prywatnego, te, te gnioty według mnie.
Tak, to bardzo osobisty wątek, na pewno, na pewno tak.
I one są takie bardzo, powiem, jak pierwszy raz zobaczyłem to, to one były takie mega osobiste dla mnie.
Tak, bo takie są, natomiast tu poruszyłeś taki ważny, ważny wątek. Jakby, w, jakby istotnym jest dla mnie odbiorca i jakby tutaj też właśnie chciałam to, co Tomek powiedział, podkreślić, że tak naprawdę ostatni i czwarty etap jakby takiego procesu twórczego to jest właśnie odbiorca, to Państwo, którzy zechcecie popatrzeć na te fotografie i zdekonstruować je, rozebrać je na czynniki pierwsze, zobaczyć, co te fotografie pokazują, co ukrywają i czym tak naprawdę są dla Państwa, ponieważ to jest moja narracja, moja osobista historia, która nawiązuje do treści uniwersalnych i na pewno dotyczy nas wszystkich. I chciałabym, żeby każdy z Państwa znalazł swoją własną interpretację, nakładając swoje filtry kulturowe, swoich doświadczeń i, i podświadomości i skojarzeń z różnymi fragmentami rzeczywistości i elementami, które tutaj się pojawiają na, na tych fotografiach.
Jak wspominasz o tej dekonstrukcji, bo to jest taki temat, który pojawia się po raz kolejny, bo w poprzednim projekcie, który był zresztą częścią Twojej pracy doktoranckiej, tam ten motyw dekonstrukcji też się pojawiał. Możesz nam przybliżyć, o co chodzi? Tak?
Tak, jest to, jest to <clears throat> nawiązanie do Jacques'a Derridy, do filozofa, językoznawcy lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, który właśnie stworzył definicję dekonstrukcji. Oczywiście ta dekonstrukcja dotyczyła obszaru literatury, natomiast ja troszeczkę pozwoliłam sobie ją zaadoptować i przenieść ją na, na właśnie płaszczyznę fotografii i to poruszałam w swojej pracy doktorskiej. I to jest również jakby bardzo ważna rzecz w kontekście odbiorcy, ponieważ Derrida twierdził, że tylko i wyłącznie ten tekst właściwy, źródłowy, on stanowi pewną opowieść i jakby kropka. Natomiast wszyscy ci, którzy go czytają, oni go dekonstruują i właśnie interpretują, czyli wszystko to, co poza tym tekstem, to już jest interpretacja. Tak więc y, Tutaj jakby zapraszam do dekonstruowania wszystkich obrazów i do znajdywania swoich własnych interpretacji tych obrazów.
Ty jeszcze dokonujesz takiej formalnej dekonstrukcji, bo tutaj dużo się dzieje w bardzo takich wysokich kontrastach, już tak mówiąc formalnie, fotograficznie, trochę bardziej naukowo. Dużo się dzieje, dużo pokazujesz elementów w świetle, pokazujesz czy chowasz pewne rzeczy właśnie w cieniu, czyli wykorzystujesz takie no, podstawowe wartości fotograficzne po to, żeby właśnie coś schować, coś przykryć, coś uwypuklić. Aż ci się oczy zaszkliły teraz.
Tak, to prawda. Tak, ponieważ faktycznie jakby ten język, który wybieram, ten bardzo kontrastowy, jest dla mnie bardzo istotny.
Coś emocjonalnego się pojawiło.
On jest dość dobitny, wyrazisty. Szukam oczywiście miejsc, które właśnie są takie i kocham fakt, że światło wydobywa pewne rzeczy, a cienie ukrywają i jakby to jest coś fantastycznego właśnie w fotografii, dlatego też wybrałam język fotografii czarno-białej, a nie kolorowej. Chciałam właśnie, żeby to światło i cień odegrało kluczową rolę. Jest faktycznie ta opowieść zbudowana na kontrastach, które oczywiście też mają swoje ukryte znaczenie.
To już zostawmy do odkrycia naszym widzom, ale też proszę zwrócić uwagę, jak ważne tutaj są faktury, tekstury, coś, czego chcielibyśmy wręcz dotknąć, przeżyć, prawda?
Tak. Tak, to są też właśnie jakby takie moje fragmenty języka fotograficznego. To są te, te tekstury, faktury, tu każdy szczegół coś znaczy, przynajmniej dla mnie.
I na zakończenie, bo to, że te prace są powieszone w takie właśnie, nazwijmy to, tryptyki, co nie jest związane w żaden sposób z jakąś historią sakralną, o tym już rozmawialiśmy sobie wcześniej. Jakie jest znaczenie, że one są w, podobierane albo w trójki, albo w pary?
Dla mnie istotnym, tak, dla mnie bardzo istotnym elementem i to było coś, co jakby odkryłam w trakcie pracy nad moją pracą doktorską i we wszystkich konceptach, które wydarzyły się przed.
Czemu to ma służyć?
Poprzednie koncepty była to wypowiedź i narracja przy pomocy pojedynczych obrazów. Tutaj zdecydowałam się na taką bogatą formę tryptyków, dyptyków, a jak Państwo widzą również zestawienia i czterech zdjęć przed Vincent. My się kochamy bardzo i, i absolutnie ja go tu zapraszam.
No. Tak.
Tak, jesteśmy razem.
O. O, o! <laughs>
<laughs> To jest ten wspaniały moment. Nie, to fantastyczne, ale wrócę do, do wielości obrazów i jakby też chciałabym namówić Państwa, jak będziecie Państwo oglądać te, te obrazy, żeby właśnie sumować jakby trzy wartości, cztery wartości lub dwie wartości i poszukać tej wypadkowej.
Vincent? Nic nie ma do powiedzenia.
Tak więc to jest taki klucz do nawigacji po fotografii, którą tutaj Państwo widzicie.
To co, zostawimy naszych widzów, żeby zbudowali ten czwarty, brakujący element.
Żeby zdekonstruowali, żeby zdekonstruowali Państwo tak, ten właśnie.
Także bardzo dziękuję Ci za rozmowę, a Państwa zapraszamy do oglądania, ale jeszcze Artur ma tutaj informację.
Dzięki, Tomku.
Taki naprawdę nie zajmę długo, piętnaście do dwudziestu minut i Kasiu, miałaś opowiedzieć, jak to się zdarzyło, że ta wystawa się udała. Czy...
Tak, to jest fascynująca historia. E, przyznam szczerze, że tę e, wspaniałą przestrzeń odkryłam na Instagramie. E, jestem, e, tak, e, oczywiście użytkownikiem Instagrama e, i e, mogę powiedzieć, że przyszłam tutaj zobaczyć to miejsce i zobaczyłam to wspaniałe światło i tę przestrzeń i pomyślałam, że właśnie w tej przestrzeni te fotografie będą miały szansę wybrzmieć tak, jak sobie to wyobrażałam. I y, przyszłam i powiedziałam, dzień dobry, jestem. Nie byłam umówiona, po prostu przyszłam ze swoimi fotografiami i spotkałam Artura, który powiedział, że jest bardzo zajęty, ale że fajne zdjęcia i żebym wpadła w sobotę. Więc wpadłam. No i dzisiaj się widzimy. Udało się nam tę wystawę tu zorganizować.
Tak. One były piękne, bo te, te, te prewki mm, były tak szlachetne, że właściwie powiedziałem, to nie, dla, nie tylko, że po prostu byłem w trakcie spotkania, że muszę założyć rękawiczki, żeby przejrzeć i skupić się dokładnie, tak było. Ale tak naprawdę chodziło mi o to, żeby jeszcze raz się z tobą spotkać i, i chyba mi się udało. I Państwo po prostu chcesz zdobyć kobietę, rzuć ją. Znaczy nie rzuć ją o coś, tylko rzuć. No to nie wiem, bo już się boję tych czasowników czasami. Proszę Państwa, Kasiu, dziękuję, że, że masz gram Insta u siebie i w internecie, że wykupiłaś abonament, że opłaciłaś go i mimo że komornicy szukają cię, to jednak znalazłaś pieniądze, żeby wydrukować to, a dzisiaj też zapraszamy na wino i to wszystko jest jakby niekredytowane, bo są bardzo trudne czasy. Ale też chcę powiedzieć jakoś, że, że, że jeśli nie pieniądze, no to co nas uratuje? Kultura, szlachet, szlachetność kultury, która jest w takiej najwyższej próbie i to mówię już na, najbardziej serio. Jeśli Państwo po prostu nie wiecie, co zrobić z pieniędzmi, to je albo podżyjcie, albo po prostu wydajcie na piękną sztukę, którą, która jest wokół. Yy, nie oczekuję oklasków, bo, bo przecież nie powiedziałem nic, co by było nadzwyczajnego.
Naprawdę? Czuję się jak Jacek Powiedzielski, który opowiadał o starości. No dobrze, e, proszę Państwa, to, to jeśli Państwo się tak czujecie dobrze i za chwilę, za chwilę będziecie mogli się cieszyć rozmową i oglądaniem już takim osobistym, prywatnym e, tej wystawy, to tylko powiem, że następnymi wystawami będzie, będą Anna, czy autorami wystaw będą Anna i Leszek Markuszewscy, fantastyczni malarze, Łukasz Jankiewicz z Wrocławia, Tomasz Ososiński, który tutaj jest, piękne, maleńkie prace, ale, ale to, jak on to tworzy, a jest tłumaczem, literaturoznawcą, no jest fantastyczne, to są maleńkie rzeczy, a wielkie sercem i, i pięknie zrobione. Tomasz, dzisiaj więcej o tobie, ale jestem pod wrażeniem tych prac i umówiliśmy się taką maleńką wystawę towarzyszącą. Wojciech Siudmak, to już chyba nie muszę mówić, myślę, że to, to jak, jak reżyser Diuny w Paryżu na premierze, zresztą napisałem mu to, więc on to przeczytał ze sceny. Nie wiem, dlaczego, jak to zrobił, bo napisałem mu po polsku, ale powiedział, że gdyby nie Siudmak, to właściwie Diuna by nie powstała. On kupował w Quebecu, w Quebecu albumy Siudmaka i, i tak to było. A ja z kolei Siudmaka podawałem do chrztu, więc to takie tam historie zupełnie jakieś takie przypadkowe. No i Wienio, który robi kolaże, Państwo go znacie od kuchni <laughs> i od hip-hopu, i rapu, i różnych innych polo, a, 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 a tutaj, tutaj myślę, że w grudniu zaskoczy nas pięknymi, wspaniałymi kolażami. No i potem Józef Wilkoń. Grzebiemy w jego pracowni, wyszukujemy te rzeczy. Ja miałem to szczęście w tym roku pokazać jego piętnaście olejów, których nikt nie widział od lat sześćdziesiątych, tylko jego łóżko, a tak naprawdę plecy łóżka, a potem zobaczyła woda, mydło, umyliśmy te prace i pokazaliśmy je w, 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 i to jest fantastyczne i mam nadzieję, że Państwa zaskoczymy trochę innymi pracami pana Józefa Wilkonia i potem Robert Żyty, Żytyński. Więc jeśli Państwo kłócicie się w domu, jeśli y, polityka rozpiera Was i, i denerwuje, no to, no to przyjdźcie do Galerii S O A. Tutaj absolutnie nikt nie powie nic złego na PiS. Taką jesteśmy galerią. I możecie tu, szarżuje Andrzej, nie? No, ale to dobrze, właśnie o to chodzi. To cieszę się, że Państwo mnie czytacie. Nic złego na Kościół nie usłyszycie Państwo tutaj, nic. No to w ogóle generalnie jesteśmy taką galerią i możecie tu przyjść i odsapnąć, ochłonąć, porozmawiać z nami jak prawdziwy Polak z Polakiem. Galeria S O A. Szarżuję, przepraszam.
Ale ponieważ wystawa jest na kontrze, a jest medytacją, ja to zresztą powiedziałem już tak na serio zupełnie, sam zajmując się pracami Taulera, takiego czternastowiecznego mistyka Niemca, którego inkwizycja potraktowała, jak potraktowała, jak Państwo pewnie wiecie, mistrz Eckhart i tak dalej, więc powiedziałem, że to jest mistyka, medytacja nad losem człowieka i ty, Kasiu, to zrobiłaś wspaniale, więc tego Państwu życzę, to już na serio, ale bądźcie szczęśliwi, uśmiechajcie się, bez względu na to, jakie są czasy, wszystko zależy tylko i wyłącznie od nas. Dobrego wieczoru Państwu życzę.
Dziękujemy.
Fajnie.
Żeby te mikrofony nie spadły. Dobra. Trzeba odpiąć.